Nie interesuje nas to, nie interesuje.
Co sędzia wydał?
Zarządzenie.
Że jak będę nagrywał, to
To posiedzenie jest niejawne, więc nie może pan wejść z urządzeniem nagrywającym dźwięk.
i policjant, i milicjant Krakowiak, i Zawadzka, wy to respektujecie. Łamanie konstytucji, artykuł 45.
Działamy na polecenie sądu.
Ale to nie macie polecenia sądu, tylko konstytucji.
Na tą chwilę działamy na polecenie sądu. Ja pana informuję, ma pan jeszcze chwilę czasu, przykładowo do rozpoczęcia rozprawy. Może pan złożyć takowe rzeczy do depozytu, który jest przy wejściu do sądu.
Ja nic wam nie będę zdawał.
No dobrze, ja tylko pana informuję.
Jak złamiecie konstytucję,
Ja pana informuję po prostu, jak wygląda sytuacja w tym momencie.
no ja też cię informuję, jak wygląda, że jesteś Polakiem, że masz przestrzegać prawa polskiego, a nie hazarskiego i artykuł 45 Konstytucji, a nie jakieś ten posiedzenia. Posiedzenie jest niezgodne z artykułem 45 Konstytucji. Nie ma czegoś takiego jak posiedzenie. No nie kiwaj głową, tylko masz służyć Polsce, a nie Hazarom. Co mi chcecie na niejawnej rozprawie skazać? Wam się Hazarom poprzewracało już w głowach. Jeśli złamiecie prawo Stwórcy, to zobaczycie. Odpowiecie kiedyś przed Stwórcą. To jest właśnie... Ludzie, udostępniajcie to po prostu. Zawadzka już powinna wylecieć z policji. Takie marionetki Hazarów, jak Zawadzka i Krakowiak powinni po prostu wylecieć. Jeszcze Zawadzka na pierwszym filmie zakrywała po prostu imiennik.
A tak informacyjnie, bo nie było na tym nagraniu, więc tylko informacyjnie panu powiem, że jak najbardziej może pan nagrywać teraz, nie?
Ma gdzieś artykuł 14 ustawy o policji. Ja zawsze mogę nagrywać, nie będziesz mi rozkazywać.
Ale nie może pan upowszechniać.
Nie będziesz...
Tak informacyjnie, bo różne rzeczy mogą być z tym.
No to mi załóż sprawę. Załóż mi sprawę.
Właśnie względem tego to mówię.
No załóż mi sprawę. Nawet się nie znasz na prawie. Jesteś marionetką hazarską.
Dobrze, proszę pana.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pyla, ty też udajesz głupa? Też udajesz głupa, że nie wiesz, że jest sfałszowana opinia? Nie będziecie debili ze mnie robić. Pan jest adwokatem Pyla?
A zabraniam panu nagrywać.
To. No ty se możesz powinieneś się włączyć. Jakbyś był normalnym.
No to zaraz, zaraz, ale przestanę.
No.
Sędzia wydał zarządzenie, że jest niejawne, może pan też
Zasygnalizuję, że jestem.
nagrywając musi
Powinieneś.
Dobrze, dobrze, dobrze.
podać.
To jest niezgodne z konstytucją. Nie, masz gdzieś konstytucję.
Ja wszystko rozumiem. Jestem Wysoki Sądzie. Czy wszyscy są pod salą?
Czy wszyscy to jest
Wszyscy.
Tak wygląda Godlewska.
Opinia jest nieważna. Jest popełnione przestępstwo. Będziesz udawał głupia?
Siadaj tutaj i rozmawiamy, bo ani razu się ze mną nie skontaktowałeś.
Nie, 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 bo nie jesteś, na podstawie czego chcesz?
Bardzo proszę.
Na papieru toaletowego?
Ja nic nie... Przecież ja jestem pana obrońcą, o czym pan mówi?
Ale dlaczego?
Dobra.
Poczytalność to jest niepoczytalność. Porównaj sobie opinię sądową psychiatryczną.
Nie, proszę nie mówić do mnie na ty, dobrze? Po pierwsze.
A kim ty jesteś? Nie masz prawa mnie reprezentować. Brak mojej zgody.
Proszę, żeby pan to powiedział przy
Na podstawie, że jest lewa opinia. Mnie nie chcą wpuścić.
W ogóle?
W ogóle, już kolejna sprawa.
A z telefonem. Z telefonem nie, ale bez telefonu tak.
No ale co z telefonem? I ty jesteś prawnikiem. Artykuł Konstytucji 45 znasz?
Sąd wyłączył jawność teraz.
No. Posiedzenie, to sobie wszyscy posiedzicie. Pyla, jesteś skończony. Ja udostępnię twoją kancelarię adwokacką. Wszystko po prostu. Zaraz po prostu ludzie... Jeśli jesteś przestępcą, idź do gościa, który udaje głupa. Wielokrotnie w każdych aktach masz, że co innego jest, kurde, na opinii. Powołują się na wyrok Chrzanowa i że jestem niby, że tam było napisane, że jestem niepoczytalny i nie dopuściła mnie psychiatra do...
A niech pan posłucha.
I mnie psychiatra nie dopuściła, ja chcę skończyć.
Ale niech pan mnie posłucha teraz.
I psychiatra mnie nie...
Nie. Nie chce pan porozmawiać ze swoim obrońcą normalnie?
Nie, bo ja nie mam obrońcy.
Dobra.
Masz się wyłączyć i tyle. Nakazuję ci to.
Nie na ty, na pan, dobrze?
Jaki pan? Wy hazarzy myślicie, że jesteście panami naszymi? Jestem wolnym istotą żywą. No.
Jasne, oczywiście, że tak.
Nie będziesz udawał głupa, że opinia sądowa, że nie wiesz, że jest sfałszowana. Wszyscy udajecie głupa tylko. Jeszcze Zawadzka kłamie i mówi, że nie, ona żadnych czynności, że nie będzie telefonu brała, a teraz się okazało, że jest wszystko nagrane. Kłamcy. I to są policjanci, którzy kłamią. Jestem przez 6 lat izolowany, bo Adam Dubin, milioner, naukowiec, jest masonem i kolegą Kornhausera i po prostu i marionetki wszystko robią i adwokaci. No szkoda teraz, też startujesz do wyborów.
W życiu.
Ostatnio miałem Śliza.
A.
Teraz jest posłem. Tak. Awansowała go masoneria. Liczysz na awans?
Ja nie.
No. A też uważasz, że jak Wszołek, że masoneria nie istnieje? Ujawniłem lożę na Braterstwo pod Wawelą.
Powiedz mi, kim był Wszołek.
No. Biegły psychiatra.
A Wszołek.
Oczywiście. Dziękuję.
La, lisik jeszcze gwiazdeczka. Tak, Hazarka.
To, przepraszam?
Lisik.
Ale jaka hazard?
No, a kim wy jesteście? Polacy?
Okej, dobra.
Że udajecie głupa, że nie wiecie, że jest opinia sfałszowana? Ja 6 lat nie widzę dziecka, a wy... Ja dostałem z paragrafu 241 za pokazywanie prawdy i też nie zostałem wpuszczony na rozprawę i ślizg mnie podstawił.
Mogę zadać pytanie ci?
No. No zadaj mi.
Jedno pytanie. Czy my wcześniej rozmawialiśmy przed tą rozprawą?
Nie, bo ja po prostu...
To dlaczego zakładasz, że jestem w jakimś spisku?
No to powinien się wyłączyć na podstawie tego, że badania psychiatryczne, opinia jest...
Ale ja chcę tutaj bronić twoich interesów.
Ale ja nie chcę, żebyś ty...
I powiedz, nie chcę.
Brak mojej zgody. Brak mojej zgody na podstawie, że jest lewa opinia. Ty sobie broń, jak Godlewska cię kiedyś w wolnej Polsce zatrudni, to będziesz ją bronił, a nie mnie. Jestem istotą żytą. A nie. To jest jakaś parodia po prostu. Ja będę adwokata, kurwa. Wiesz w ogóle artykuł Konstytucji 42? Prawo do obrony? Ja wygrałem sprawę, kurde, to co